W Miejskim Ośrodku Kultury odbywają się warsztaty malarstwa i rysunku dla początkujących. Zajęcia prowadzi Agnieszka Rozmus, której twórczość można było poznać przy okazji wystaw. Jedna z grup, która szkoli swoje umiejętności pod okiem artystki, nosi nazwę Małej Akademii Sztuki. Są to warsztaty dla młodzieży od czternastego roku życia, która chce doskonalić swoje zdolności plastyczne nie tylko poprzez zabawę, a poprzez konkretną pracę i naukę podstaw rysunku.
Nawet nie podstaw, bo tu jak widać ich pracę, to rzeczywiście dziewczyny zrobiły przez kilka miesięcy fantastyczne postępy. Tutaj prowadzimy w ogóle rysunek i malarstwo typowo akademickie, czyli naszym marzeniem jest w ogóle rozwinąć taką pracownię, gdzie będą duże martwe natury, zajęcia z modelem, no i też poznawanie różnych technik graficznych na przykład, żeby się mogły poczuć, mogli uczestnicy poczuć jak studenci Akademii Sztuk Pięknych na przykład. Albo w ogóle zobaczyć, jak wygląda praca zawodowego twórcy. No i też rozwijać swoje talenty, swoje umiejętności.
Pani Agnieszka prowadzi zajęcia dla trzech grup. Dzieci od dziewiątego roku życia, młodzież od czternastu lat oraz dorośli. Materiały, które potrzebne są do przeprowadzenia zajęć, są zapewnione i na bieżąco uzupełniane.
Zajęcia są super ciekawe, dlatego że tutaj każdy indywidualnie rozwija swoje zainteresowania. Znaczy ja tak sobie tutaj reklamuję super ciekawe, ale dla mnie osobiście one są super ciekawe, dlatego że na przykład w, w grupie dorosłych mam osobę, która zainteresowała się pisaniem ikon i zamierzamy wprowadzić ten temat na, na zajęciach. Tam są osoby w grupie dorosłych, które uczą się też rysunku akademickiego, ale jest jedna osoba, która chce nauczyć się pisania ikon i zamierzamy. I w ogóle nie ograniczamy się tutaj też tylko do rysunku i malarstwa, bo na przykład dziewczyny robiły, uczestniczyły mi w wakacje w takim fajnym projekcie sitodruku i przygotowały, ćwiczyły grafikę użytkową i przygotowały fantastyczne projekty. Z tej nauki rysunku, która tu się odbywa, też staram się, żeby powstawały jakieś konkretne rzeczy.
Warsztaty tymczasowo odbywają się w Miejskim Ośrodku Kultury w Policach, ale od października uczestnicy spotykać się będą w budynku po dawnym gimnazjum numer trzy przy ulicy Traugutta. Aby dołączyć do zajęć, należy przesłać zgłoszenie poprzez strefę zajęć na stronie Miejskiego Ośrodka Kultury w Policach. Są jeszcze wolne miejsca.